Eluwo, eluwo, witam was na kolejnym odcinku z F jeden dwa tysiące dwadzieścia. Zobaczymy, czy się tylko nagrywa. Nagrywa się dobrze, wszystko, do widzenia, do widzenia, nie ma. Nie, dobra. Dobra. Jak wiecie, mamy mistrzostwa. Najlepszy finish to szóste miejsce. Ładne miejsce nam poszło. Aleksander Albonem. Zobaczymy, jak nam pójdzie w Bahrajnie. Oczywiście zostawcie lajka. Piu! Jak to jest i suba. Dobra. No to lecimy. No to lecimy, no to lecimy. Z karierą Aleksandra Albona, Albona. Karierą. Pominiemy se. Dobra, wyjeżdżamy. Go up. Zaczynamy. Uwaga. Spróbujemy zrobić pole position, bo to jest mój ulubiony tor. Ten i Austria. Oj! No i jest Lewis. Czy będę przed, czy będę za? Uwaga. No mała różnica. Walka jest o pole position. Ten zakręt poszedł lepiej Hamiltonowi? Myślałem, że mi ładnie ten zakręt poszedł, a to jednak że Hamilton. Ajajajajaj, będę na razie przed Mercedesami. Ten zakręt dużo zyska, bo jak wiemy, Red Bull umie ładnie skręcać i wbiłem na drugą pozycję. Spróbujemy bić pole position. Nie uda nam się raczej, jak będę tak jechał, ale wyprzedzam Lewisa. Nie. Hamilton walczy do końca. Zobaczymy, czy się uda następne zakręcie. Nope. Nie będzie pole position, ale Hamilton i Albon to nie jest dobre połączenie. Drugie miejsce, brawo, brawo, brawo. Nie no, ładnie nam poszło okrążenie. Trzecie! Czyli Mercedesy jednak pokonały Myślę, że to są Mercedesy, tak? Myślę chociaż.
And with qualifying complete, let's review our top three today.
Dlatego wiecie, ale nie!
Hamilton, Leclerc and Alexander Albon. Well, that wraps up qualifying, but don't worry, we'll be back.
Co tu się stało? Charles Leclerc drugi? What? Dobra. Jestem w szoku, poczekajcie. Dobra. Już jestem.
Before we begin,
Dobra, pomińmy.
Okay, here we go. I know what you can do. Don't let me down.
Wiecie co? Okej. Dobra, dzisiaj na razie start. Oj! Aj!
Right, let's get the car up to temperature on this lap.
Le.
We're learning the gears, so go through them all if you can.
Był false start. Dobra. Dobra. Dzisiaj mam temat na D T M-ie. O D T M-ie chcę zrobić temat. Chcę dzisiaj zrobić wyścig. Oj, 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 no puszczam cię. No jedź, Leclerc. Dobra, już Mercedes górą.
No rain expected. No rain expected for the time being.
Co? Nie spodziewałem się deszczu, ale jak to jest zagrożenie deszczowe. W Bahrajnie? Nigdy nie wiedziałem, że w Bahrajnie jest deszcz. Pustynia. Jak spadnie deszcz, to oni będą się cieszyli, jak nie wiem, ale dobra. E, oj, oj, sorry, ja walnąłem w mikrofon, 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 mikrofon. I wiecie. No i dobra. Temat D T M, Robert Kubica pierwszy dzisiaj. Start Roberta Kubicy w D T M-ie. No słaby. czternaste miejsce. Do tego, tego jeszcze słaby ten pit stop, tam błędy. Ale tak samo Kubica mówił już, że nie będzie naciskał na ten pierwszy swój wyścig, raczej na ten drugi. I kwalifikacje Wielkiej Brytanii też były. Lewis Hamilton pole position, ale rzucało nim w drugiej Q dwa, jak dobrze wiem, rzucało.
ee, Lewisem Hamiltonem. Ale pobił no rekord. Tego wiecie, jutro wyścig oczywiście.
The rest of the grid is forming up.
Zobaczymy.
Be patient and watch for the lights.
A teraz skupmy się na starcie. I pogadamy, jak już się uspokoi atmosfera na starcie. Dobra. Gone up! Oj, oj, oj! Słaby start, słaby start mam. Valtteri Bottas zaatakuje. Czy stracę jakąś pozycję? No zobaczmy. Wyprzedzą Charlesa Leclerca, czyli zyskuje pozycję na starcie. Ale Lewis Hamilton, czy to jest ten, którego uda nam się wyprzedzić? No nie wiem, no nie wiem. Ale zobaczymy, zobaczymy. Czy to się nam uda, czy nie. Spróbowałem je go wyprzedzić, ale no jak wiecie, Albon i Lewis Hamilton to nie jest dobre połączenie. Przez co? Przez wyścig w Austrii i wyścig w Brazylii, o tym wiemy. A jeśli jestem w szoku, jak Albonowi ładnie idzie w tym sezonie, bo jeden tylko taki słaby wyścig w Styrii, a teraz na razie, no, Węgry kwalifikacje mają słabe, bo Albon nie dociera, a Williams leci do przód i Russell wbija się do góry, jak wiemy.
Keep pushing. Let's capitalize on that first lap.
I widzimy w F jeden ten, że się wbija do góry. No i mnie zaszokował, bo idealnie Robert Kubica! Oj, nie za, zapomniałem, Leclerc zaatakuje mnie. Ale to nie jest jednak ten atak. What? Jak widzicie, co się stało? No! Spalę części. Wiecie co? Jedną powtórkę. Dobra, ustawiam sobie tak. Mogę trzy powtórki zrobić. Jak oczywiście mnie nie przejmie, wiecie co. Atak na te powtórki, ale co Leclerc robi? O! Straci tą pozycję, jednak atak nieudany. Ale widzę, że tam jakieś problemy były, bo widzę na minimapie, że jakieś Alfa Romeo, Racing Orlen i Racing Point zjechało do boksu.
No zobaczymy, o. Aj, wyjechał na żwir! To za koszmar, nie!
Don't let them get away from you. One of them might make a mistake that lets us back in.
Ła!
Be careful with the front wing. You've taken
Dobra, druga powtórka wykorzystana. Jeszcze mi tylko jedna została. Ka, no tutaj ten wyjazd taktyczny już był drugi raz. No nie mogę normalnie dojechać. Ajajaj. Próbuję, a no, no, no Leclerc. No w ogóle Ferrari nie ma tego sezonu dobrego. No i Leclerc mnie jednak wyprzedził. Jednak Leclerc pokazał, ale albo na razie na podium. Próbuję dogonić Leclerca. Tak, zaatakujemy go, zaatakujemy.
Battery charge is high.
Na razie nie.
Let's use that overtake button more.
Ale dobra, używamy tego. No i lecimy już. Zaatakiem na Charlesa. Nie, nie uda się. Nie, za daleko, za daleko Charles. Chociaż
We can now use D R S. D R S now available.
spróbuję zaatakować teraz na tym zakręcie. Aj, nie wykorzystałem kompletnie sytuacji. Dobra, ustawimy cztery powtórki. W sumie trzy to mi za mało. Dobrze, że ustaliliśmy cztery. Dobrze. I ja już więcej nie wykorzystam. Po prostu odpuszczę sobie chyba to. Spróbujemy, ale nie będę teraz tak na dawał na Leclerca. Mówię, nie będę na to. Przepraszam. Dobra. Skupmy się po prostu, no. Pięć, normalnie będą cztery, a nie pięć już. Nie, no trzeba atakować tutaj. Przecież Leclerc jest za wolny, za mocno wolny, jakiś problem. Albo też Ferrari w sumie jest wolniejsze od Red Bulla. Się broni, ale... No prawie zderzyłem się, co Leclerc może stracić przez Bottasa pozycję, a Hamilton zyskał. To ostro zyskał. Ostro, ale zobaczmy, jakby było pole position, to by tyle nie zyskał. Oj, walnąłem w mikrofon. Sorry.
Torka. Dobra. Zobacz. Aj, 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 aj. Wywaliło mnie poza tor, ale dobrze. Muszę. What? Mercedesy górą jednak. Jednak to Mercedesy górą, a jeszcze Ferrari mnie próbuje zaatakować.
We're approaching the pit window.
Vettel, proszę państwa.
You'll be on the mediums. Check your M F D for a new strategy option.
Co zrobił Vettel? Co robi Bottas tutaj? Nie no, utrzymaj obecną.
Okay, copy that.
Co tu się dzieje? Próbuję zaatakować, ale nie dam rady zaatakować. Muszę ich puścić. A co tu się dzieje? Jeszcze Norris się do tego wpycha, do tej całej mieszanki. Próbuję utrzymać tą pozycję, ale jak widzicie, jak tutaj jest ciężko. I atakuję Vettela. Normalnie jak Vettel w Austrii, ale nic. Aj, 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 ale będzie źle, stracę pozycję, stracę na bank.
Tyre condition is still looking good.
Tutaj nawet nie myślałem, ale dobra. Spróbuję na tym zakręcie. A jednak, a jednak! Uszkodzone skrzydło, ale wiecie co? Ta strategia dalej leci. Bez wymiany skrzydła.
We're running in excess of fuel. You can turn up the engine to mix mode three if you need it.
Dobra, dobra.
Turn fuel to rich.
Widzicie, widzicie widzowie, zostawcie łapkę, a nam się uda wyprzedzić Bottasa i obronić przed Vettelem. W górę oczywiście. Dobra, atakujemy, atakujemy. Nie, nie zaatakujemy. Za daleko. Musimy się bronić nad Vettelem bardziej. What? Urwana lotka! Ale stracę tutaj. Dużo. Teraz. Za mocno się wpycha Sebastian Vettel. Co tu się dzieje? Sorry.
Po prostu trochę, no. Leci i spróbuję, spróbuję, no ale Vettel ostro nacisnął ten pedał gazu i jest na podium. No to na
A new strategy is available on the M F D.
dla nich no mocno teraz.
Understood, copy that.
Ale jedno okrążenie muszę przetrwać takim. Straciliśmy podium, no albo niestety, albo ma zawsze takiego farta. Straciliśmy te podium wywalczone. Pewno jeszcze jedno okrążenie wytrzymamy. Bez tego skrzydła, tylko straciliśmy koszmarną, nie dobrą szansę na to trzecie miejsce jednak. A Verstappen zyskuje dosyć sporo. No i jeszcze zahaczyłem o żwir.
Okay, take it easy on the car. We can't sustain this level of damage.
No i jeszcze tak jak niestety, ale wygląda, że Ferrari się posunęło na dobrą stronę, zblokował koło. Przetrwamy to okrążenie, to jest to.
We're gonna box this lap. Push hard on the in-lap.
Atakuje Verstappen, brawo Verstappen! Ale atak jeszcze Norrisa, ja wypadałem poza tor. No koszmarnie się to ułożyło i Verstappen akurat mnie wyprzedził. Co za tutaj jest atak, co za atak? Jak widzicie. Nie, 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 uniknąć muszę. Bo piąta pozycja to jeszcze jest dobra pozycja, no ale... Chcemy walczyć o mistrzostwo w sumie. Takie z czołowej trójki, nie? Teraz wjeżdżamy i dużo stracimy, a... A to nie jest łatwe. Się z tym pogodzić, że straciłem... Że... O Jezu, aż kichnąłem se. Um, nie mogę, nie można się w tym pogodzić, że straciłem gdzieś dwie pozycje. Nawet widzicie, jaki jest tłok za mną. Muszę ustalić. Jak atakuje! Oj, Norris stracił bardzo dużo. A ja zjeżdżam do boksu. Dobra, przestawiłem, dobra, udanie. Ładnie. Jednak Norris mnie wyprzedzi. A dawać Red Bull, daję, dawać, dawać, dawać Red Bull.
Exit now. You'll be racing as you leave the pits.
Dobra, oj!
Complete. Go now.
Ja chcę jeszcze raz to zobaczyć. Wiecie co, zrobię powtórkę, bo źle ruszyłem ewidentnie. Nie. What? Nie da się tak łatwo tutaj ruszyć.
Go. Exit now. We're racing.
O! Wiecie co, ja to muszę zrobić, ja to muszę zrobić. Na szybko. Dawać, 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 ja już gazuję. Oj. Odpuszczę już tego. Bo on i tak zjedzie do boksu. Ale mogę dużo zyskać na tym, jakby mnie nie przyblokował. Ale dobra.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Sorry na te wielkie powtórki. Dużo pozycji straciłem. Jak widzicie. Jest to, ale Alfa Romeo Racing Color na przykład Giovinazzi. Raczej nie, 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 nie da rady. No właśnie tak, o, o tym mówiłem. Że nie da rady się przede mną obronić. Jeszcze trzy pozycje zyskać. Straciłem tylko trzy pozycje. To i tak jest szokująca liczba. Dobra, box, box Maxa Verstappena. To zobaczymy. Nie, nie uda się nam na pewno.
Max is in the pits. Max in the pits.
Chociaż... Nie, nie, nie uda nam się. Za wolne tempo mamy, żeby prze... No po prostu... Podciąć Maxa Verstappena.
We're trailing our teammate by twenty-eight point zero seconds.
Nie wiem, kogo ja do, do wyprzedzę. Co tu się stało? Do Gasly'ego, jednak do Gasly'ego, ale Gasly ma hardy.
Nawet Gasly'ego nie udało mi się, ale tu będzie walka z Gaslym. No nie do wyrównania. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy. Kontakt prawie. No nie, nie.
Mind out front wing. It'll need replacing if it takes too much damage.
No co za nie.
Check your R M F D for a new...
Sorka. Sorka. Dobra, ostatnia powtórka, już zero robię powtórek. Wyprzedzony. Oj, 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 dymi się Daniel! Ricardo, ledwo go wyprzedziłem! To będzie safety car, jak dobrze myślę.
Okay, clear.
To musi być safety car. Za mocno się dymi. A jednak nie ma. No co to jest? Co jest?
Full course caution.
A jednak.
The safety car is out. Keep an eye on the delta. We need to keep it positive to avoid a penalty. Slow down.
Dobra.
Maintain positive delta.
A wiecie co, ten safety car sobie przejdziemy w kolejnym odcinku. Wiem, robię tak na połowy, ale kończymy ten odcinek. Lajkujcie, subskrybujcie, dzwonekujcie i komentujcie, a ja kończę ten odcinek. Cześć i pa!